Co za pogoda, wieje, pruszy, mokro, zimno, a fuj! Witam was wszystkich. Chciałem coś nagrać na dworze, ale łapa mi z zimna zdrętwiała. Nie byłem w stanie utrzymać kamerki. Pomyślałem sobie, nagram coś dla was w aucie, tutaj troszeczkę cieplej. Janie Kowalski, taki masz nick na YouTube. Srolu, z draską na gaciach. Przywołuję cię do porządku. Napisałeś dwa głupie komentarze pod moim adresem, do trzech razy sztuka, potem lądujesz w ściekach, tam gdzie miejsce sroli. Także chłopie, opamiętaj się troszeczkę. Słuchajcie, jestem ponad rok czasu w Polsce, aż do wczoraj nie skręciłem żadnego dymu. Nawet kiedy dowiedziałem się w banku, że nie zostały mi dopisane odsetki, gdzie pisaliśmy reklamację, wszystko załatwiłem ze stoickim spokojem. Wczoraj po siłowni pojechałem po niewielkie zakupy do Kauflandu. Kto jest ze Skarżyska, zna zasady. Przy stoisku z wędlinami, serami, sałatkami, mięsami zawsze były dwie kolejki. Osobna do mięsa, osobna do sałatek, serów i wędlin. Chciałem kupić kilka bułeczek, parę plasterków jakiejś szyneczki, kilka plasterków żółtego sera. Podchodzę do tej lady jak zawsze, ustawiam się przy wędlinach, patrzę, co by sobie tutaj wybrać. W międzyczasie podeszło starsze małżeństwo, zaczęło zamawiać. Pomyślałem sobie, dobra, może mnie nie zauważyli starsi ludzie, niech sobie zamówią, ja w tym czasie przemyślę, co chcę kupić. Słuchajcie, obsłużyła ich ekspedientka i mówi do mnie, proszę pana, dzisiaj jest jedna kolejka, proszę się ustawić w kolejce do mięsa, ja będę wywoływać, kto chce kupić jakąś wędlinę, może ser, może sałatkę. Mówię, ale od kiedy tak jest? Przecież zawsze były dwie kolejki osobne, proszę pana, zawsze byłyśmy we trzy, a dzisiaj jesteśmy wyjątkowo we dwie, więc zasada jest taka, że jest jedna wspólna kolejka, proszę się ustawić do kolejki, do mięsa, ja pana wywołam, jak przyjdzie na to czas. Mówię, proszę panią, ale ja potrzebuję tylko kilka plasterków szyneczki, kilka plasterków sera, to jest dosłownie chwila. Nie robimy wyjątków, proszę się ustawić. Mówię, proszę panią, ale gdzie tu jest jakaś informacja, że od dzisiaj są jakieś zmiany, nowe zasady? Nie będę z panem dyskutować, proszę się ustawić do kolejki.
Słuchajcie, zignorowała mnie, poszła pomagać tej koleżance, co pakowała tam mięso, naważała, ponieważ zrobiła się spora kolejka. No dobra, mówię, nie będę z nią dyskutował, poszedłem się ustawić do tej kolejki, do mięsa, mówię, może nie każdy, co kupuje mięso, chce kupić wędlinę. Stoję w tej kolejce, ona pomogła tej koleżance obsłużyć chyba tam jakichś dwóch klientów. W międzyczasie patrzę, nikogo nie było przy tej ladzie z wędlinami. Znowu podchodzi jakieś małżeństwo. A ona odchodzi od tej koleżanki, idzie na stoisko z wędlinami i obsługuje tamtych ludzi. A mnie odesłała, słuchajcie, na koniec kolejki, żebym czekał na swoją kolej, ponieważ jest jedna kolejka. Pomyślałem sobie, o co tutaj chodzi, nie? Już troszeczkę w środku zacząłem się gotować. Obsłużyła tamtych ludzi spoza kolejki. Podchodzi z powrotem do tej kolejki do mięsa i się pyta, czy ktoś z państwa jeszcze potrzebuje wędlinę. Nikt się nie odzywa. Więc wyszedłem z tej kolejki, idę znowu na stoisko z wędlinami. Stoję, a ona mówi, proszę pana, mówiłam panu, że jest jedna kolejka. Mówię, no przed chwileczką stałem w tej kolejce, nikt nie podchodzi, więc podszedłem, bo pani wywoływała, kto chce może jakąś wędlinę. W międzyczasie jej koleżanka obsłużyła kogoś z mięsem. No i ta babka się patrzy, czy pani potrzebuje może jakąś wędlinkę. A ta babka, co kupiła mięso, mówi tak, chciałabym kilka plasterków czegoś kupić. A ona idzie do tej babki i mówi, co pani podać? Ja mówię, proszę panią, pani sobie jaja ze mnie robi. Przed chwileczką ta pani była obsługiwana, kiedy pani pytała, czy ktoś potrzebuje wędlinę, może coś. Nikt się nie odezwał, więc tu podszedłem. Tak, ale ta pani kupiła mięso, więc teraz jest w kolejce po wędliny. Jak tą panią obsłużę, to pana obsłużę. Mówię, czy pani sobie naprawdę jaja ze mnie robi, czy, czy ja tu sto, stałem? Odesłała mnie pani na drugi koniec kolejki. W międzyczasie pani obsłużyła ludzi spoza kolejki, a teraz pani mnie nie chce obsłużyć. Czy pani jest tutaj od obsługi, czy, czy pani mnie nie chce obsłużyć? Bo jeżeli nie, to ja poproszę kierownika. Ja chcę rozmawiać z kierownikiem. O co tutaj, mówię, chodzi? Pani sobie normalnie ze mnie jaja robi. Proszę pana, kierowniczka jest na informacji.
Słuchajcie, już miałem iść do tej kierowniczki, bo naprawdę się zagotowałem w środku. Pomimo tego próbowałem zachować spokój. W międzyczasie jeszcze jakaś babeczka podeszła, ale od kiedy tak jest, gdzie tu jest jakaś informacja i tak dalej. Ludzie w kolejce się patrzą. No ten pan stał, widzieliśmy z przodu, potem stał tutaj, pani zawołała, więc podszedł do przodu. Ona, ona lepiej widzi, bo ona ma cztery oczy, bo ona miała okulary. Mówię, to pani mi zarzuca jeszcze, że może ja źle widzę? Mówię, obsłużyła pani dwa małżeństwa, które nie stały tutaj w kolejce. Mnie pani odesłała na koniec kolejki, pani wywołała ludzi, nikt się nie odzywał, podszedłem, a pani mnie nie chce obsłużyć. W międzyczasie, tak jak mówię, nie wiem skąd, może ktoś doniósł, że jest jakaś zadyma. Pojawiła się kierowniczka. Proszę państwa, proszę się uspokoić, dzisiaj mamy sytuację awaryjną, mamy tylko dwóch pracowników. Mówię, dobrze, mówię, ale ja tu stałem, zostałem odesłany. W międzyczasie spoza kolejki zostali ludzie obsłużeni. Nie wiem, czy ta pani chce mnie obsłużyć, czy nie. Mówię, może pani wejdzie za ladę i mnie obsłuży, bo ja nie będę biegał w tom i w tom. Jestem tutaj ignorowany. Ktoś tu, mówię, leci w kulki. Słuchajcie, w międzyczasie ta ekspedientka obsłużyła tą babeczkę, która od, odeszła od mięsa. Co panu podać? No to mówię, na oko dziesięć plasterków tutaj tej polędwicy drobiowej. Słuchajcie, jak mi podawała tą polędwicę, to aż ręka jej się z nerwów trzęsła. Myślałem, że ta polędwica za chwileczkę z tego opakowania się sama wypakuje, wleci jej na podłogę. Taka była, słuchajcie, roztrzęsiona. Mówię, do tego poproszę jeszcze dziesięć plasterków żółtego sera. Tak na oko dziesięć. Nigdy nie każę im liczyć do sztuki, tylko bierze tyle, mówi, pasuje. Mówię, pasuje. Na końcu lady są sery, podeszła ze mną. Ta lada w ogóle ma tam z dwadzieścia pięć metrów długości, może mniej troszkę. Nikt tam nie stał, byliśmy sami, mówię do niej, co pani za numery, mówię, wali. Tym bardziej, że nieraz mnie już obsługiwała i zawsze była miła, a tego dnia nie wiem, czy babie coś w głowę strzeliło. Słuchajcie, nawet nie spojrzała na mnie, wzrok spuściła na tą wagę, spakowała te sery, podała mi.
Mówię, dziękuję, to wszystko. Bardzo proszę, zapraszam ponownie. Se pomyślałem, o ty kurde, jeszcze raz jak ja na ciebie trafię, mówię, to może już tyle cierpliwości mi, słuchajcie, nie wystarczy. No kto to zrozumie, powiedzcie mi, stoisz, obsługuje ludzi spoza kolejki, potem cię ignoruje, odsyła cię do drugiej kolejki na koniec lady, wywołuje ludzi, nikt się nie zgłasza, podchodzisz, ona cię ignoruje, potem twierdzi jeszcze, że lepiej widzi, bo ona ma okulary, więc ma cztery pary oczu, bo jak powiedziałem, że obsłużyła w międzyczasie dwa małżeństwa, które nie stały w tej kolejce, to się wielce jeszcze na mnie zbulwersowała, że panu się przewidziało. No powiem wam, takiej sytuacji nie miałem dawno. Troszeczkę w środku się zagotowałem. Ludzie z kolejki stanęli po mojej stronie, ponieważ widzieli, co się dzieje. No i babeczka chyba się w środku troszeczkę też zagotowała, bo tak jak wspominałem, ręka jej się tak trzęsła, jej się ręka, jak mi podawała tą wędlinę i ten ser. Mówię, za chwileczkę to się samo jej w ręku rozpakuje i wyląduje na podłodze. No, taką miałem wczoraj, słuchajcie, dziwną sytuację. Nieraz mnie obsługiwała, zawsze było wszystko w porządku, aż do wczoraj, nie wiem, coś jej strzeliło do głowy. No, takie szybkie opowiadanie, panowie i panie. Chciałem jechać nad zalew, coś dla was nagrać, ale naprawdę pogoda jest tragiczna. Myślałem, że może wyskoczę dzisiaj na ryby. Ubrałem się ciepło. Nawet kalesony założyłem, co rzadko zakładam. Ale wyszedłem tu na chwileczkę. Łapa mi zdrętwiała, stopy mi zmarzły. Chyba dzisiaj nici złowienia. Pozdrawiam, udanego weekendu wszystkim.